Siemano sobie z tej strony Oskar i dzisiaj będziemy grać dziesiąte piętro windą. Tylko przejmuję kamerę. Szymon, chcesz ze mną?
No. Dawaj.
Okej.
E, kto przyjedzie? Błagam, dużo, dużo, dużo. Mało.
Mało. Mam nadzieję, że się nikt nie wsiądzie, to nie. Please. Może się... Czekaj. Może się słabo widzieć, ale no. Lampki. Albo jest oprószone, bo jedliśmy gumę turbo przed chwilą. Jest może kolega... Dobra. Dobra. Winda jest na zero.
Czy ty sama je- przy, pojedziesz samemu, Szymek?
Chcesz?
Samemu możesz jechać.
Dobra.
Jak...
Klikam.
I możesz, jak będziesz jechał Alan.
Nie. Papa. Dobra. Dlatego jesteśmy tutaj. No i super jest. No, to jest mój nowy kanał. Tylko, no, powinno być. Czekajcie, przekręcę sobie kamerę. Dobra. I tu jest, patrzcie. <laughs> Dobra, czekajcie. No tutaj mamy dziesiąty! Jakbyśmy na tak pojechali, to bym się zesrał. I mamy na dziesiątym. Tu jest wejście na to. Poszedł! Zamknie, zamk prawie windę. Dlatego teraz klikamy na parter. I jedziemy. Proszę, żeby nikt nie wsiadł, please. Dobra, i proszę. <laughs> Co ja odpalam ze swoim życiem, a zaraz będę z Szymonem. Zaraz będę z Szymonem tutaj. Dobra. Jeden. Zero. Dobra. Jestem sobie. Ja, gdzie?
Nie, nie daj się, daj.
Dobra, teraz ty ze mną jedziesz, teraz ty ze mną.
Ja się boję, ja się boję, ja się boję.
Teraz ty ze mną jedziesz.
Ja się widzowie sam boję.
Siadamy.
Dziesiąte.
Jest dziesiąte piętro.
Dziesiąte.
Nie możesz nic klikać.
Ja się slam, widzowie.
No, czekaj. Czekaj. Czekajcie sobie, bo muszę tutaj umyć kamerę.
O ja. O, dobra.
O, o teraz lepiej.
Widzowie, pokaż widzowie, na którym piętrze jestem zły. To ja wyjdę na siódmym!
I...
Nie! Wyjdę na siódmym i ty po mnie przyjedziesz!
Co?
I ty po mnie przyjedziesz, okej?
Mam teraz na dziesiąte? A ty będziesz tu tylko na siódmym.
No.
Bo to Szymon, piętra Szymona.
Okej.
Dobra, dlatego... Dobra. Dobra, dlatego będziemy czekać.
Dobra, mamy dziesiąte. Znów na dziesiątym samemu, ale tym razem przed chwilą byliśmy z Szymonem tutaj dziesiąte. Wracamy na siódme, widzowie. Ej, nie klikam się. O, kliknąłem się teraz. Dobra. Proszę, żeby babcia Szymona nie przeszła, nie weszła do windy. Dobra, widzowie. Szymon, chodź.
To już tyle.
Tablet. Czemu masz tablet?
No musiałem, bo dzisiaj jadę.
Co?
Bo dzisiaj jadę.
A wyjeżdżasz.
No, niestety widzowie, ja dzisiaj wyjeżdżam.
Za rok kolejny filmik z Szymonem.
No tak, ale będziemy...
Ale może nakręcimy jeszcze dzisiaj jakiś.
Nie! W Robloxie będziemy dla widzowie. Na Roblox.
A nie, ja tutaj, ja tutaj nagrywam z prawdziwego życia na tym kanale Szymonek oczywiście.
A. No to ostatni raz.
No.
Ale będziemy mogli jeszcze w Roblox. Co Szymon?
To, ale, ale na Oskar Games. No ja jakiś fan Oskar. Ktoś chce mnie, jak fan chce mnie dodać, widzowie. Pa, pana to. Fan Oskar Games, fan Oskar Games wysłał ok. To tamko. Ciekawe, co będzie. Dlatego widzowie, teraz wychodzimy i na to piękne piruety, no jest tutaj. Dlatego zostawcie subika i łapeczkę.
I nara, i nara, i widzowie, i jutro nad, może dzisiaj nadamy film.
To trzymaj.
I dzisiaj, jutro widzowie nadamy odcinek w Roblox.
No, dlatego zostawcie subika i łapeczkę i widzimy się w następnym.
Nara widzowie. Pa.
Bajo!